Cześć! Przepiękna jest fizyczna bliskość. Przepiękna i naprawdę trudno wydawałoby się nam czymkolwiek ją zastąpić. Kobiety, które słuchają słów Jezusa, są po prostu rozpromienione Jego mądrością, Jego właściwie obecnością, tym, jaki On jest. I mówią, że zazdroszczą wręcz, jak ona musi być szczęściara, Jego matka, że mogła być z Nim tak blisko, nosić Go w swoim łonie, potem opiekować się Nim, dotykać, być tak blisko, jak to tylko możliwe. Ale Jezus mówi, tak, faktycznie tak jest, ale możemy wszyscy my doznać tego samego, a nawet więcej takiej intymności poprzez noszenie Jego w sobie, poprzez Jego Słowo. Jego Słowo także możemy, tak jak Maria nosiła dziecko w łonie, my możemy w naszym sercu przytulić mocno do siebie Słowo Jezusa. Po prostu nim się wypełnić, dać przestrzeń w naszym sercu, w naszym umyśle, w nas samych na Jego Słowo, żeby się rozrastało, żeby właśnie tak jak Maria zajmowała się dzieckiem, widziała, jak dziecko rosło, tak i my możemy sprawić, żeby to Słowo w nas rosło, nabierało ciała, rozwijało się, czyli przekuć te słowa na czyny. Tak rozumiem dzisiejszą Ewangelię. Cześć.